Aby mieć wpływ na to, jaki repertuar będzie realizowany podczas otwarcia nowej siedziby Filharmonii Szczecińskiej, należy wziąć udział w plebiscycie i złożyć 3 propozycje utworów.
Można składać swoje aplikacje, propozycje utworów symfonicznych na orkiestrę, utworów muzyki klasycznej na orkiestrę symfoniczną. Te utwory, które chcemy, które polecamy, aby one zabrzmiały, które chcemy usłyszeć, aby orkiestra filharmoniczna nasza szczecińska wykonała podczas koncertu inaugurującego.
Oto w jaki sposób należy zgłaszać swoje pomysły.
Bardzo prosto można zadecydować i wskazać, które utwory chcemy, aby były zagrane do 24 maja. Wystarczy wysłać drogą mailową na adres plebiscyt@szczecin.eu swoje trzy propozycje.
Plebiscyt potrwa do 21 czerwca. Podzielony będzie na dwa etapy. W pierwszym, który potrwa do 24 maja, zebrane będą pomysły repertuaru zgłaszane przez uczestników plebiscytu. Nagrodami w konkursie jest 50 kuponów na koncerty w sezonie artystycznym 2013-2014.